Król na wakacje chce jechać, odpocząć, hajs rozjebać. Nie będę niczego zwiedzał, będę chodził po imprezach i mieszkał na imprezach. Chodził po imprezach i mieszkał na imprezach, będę chodził po imprezach i mieszkał na imprezach. Chodził po imprezach i mieszkał na imprezach, będę chodził po imprezach i mieszkał na imprezach. Król na wakacje chce jechać, odpocząć, hajs rozjebać. Nie będę niczego zwiedzał, będę chodził po imprezach i mieszkał na imprezach. Chodził po imprezach i mieszkał na imprezach, będę chodził po imprezach i mieszkał na imprezach. Chodził po imprezach i mieszkał na imprezach, będę chodził po imprezach i mieszkał na imprezach, tak.